Elo, elo, tutaj RiddickGT i kontynuujemy. Na wszelki wypadek zapiszemy grę. Okej. No i co? Ruszamy. Co ty robisz? Tylko przeszukiwałem? No, wygląda na to, że tak. Jak widzicie, mam beznadziejną pamięć. Mhm. Dobra, i będzie tak skradał. Wow.
Dostępu do wind bazy rakietowej chroni skaner dłoni. Może być używany jedynie przez personel kompleksu. Korzystaj z szybów wentylacyjnych, aby dostać się do celu.
Szyby wentylacyjne. Ta. To, co kocha najbardziej w tej grze. Oczywiście żartowałem, nie? Co sobie myślicie? Tak, gdzie to jest drabina? Okej. No. Ej, kurczę, to musi tak długo trwać po tej, po tej drabinie. Znaczy przynajmniej realistyczne, no. Nie będę sobie nawet aż tak narzekał. Ta, ten jak zawsze zostaje. A nic, będziemy musieli sobie radzić sami. Przynajmniej nie można gotować. Uhu. <laughs> Tak. To jest ta winda, oczywiście nie działająca. Co ty robisz? No, gdzie ty mi uciekasz? Lub kurca. O, czemu nie ma nic do leczenia? Ja cię kręcę. U. Fajnie. Zresztą, jesteś na miejscu, okej. Muszę zapewne tutaj trochę przeszukać. To, wszystko? Okej, to... Nie wiem. Co tutaj trzeba zrobić? Mhm. O, panel. Co? Wow! Ups! Misja nieudana? Eee...
A ja może miałem tak na szybcika to każdego. Nie no, w kilka sekund by nie dał rady. Nie rozumiem.
Do diabła, jesteśmy za późno! Wystrzelone rakiety mogą zostać zniszczone w powietrzu. Udaj się do komputera głównego w celu aktywacji programu samozniszczenia. To nasza jedyna alternatywa. Dalej, jazda! Widzę światło tunelu.
Yo! Aha. Nie mam czym się leczyć. Ej, no widzieliście to? To on spadłem i przeżyłem, nie? Nie no, realizm jest świetny. To ten idiota. Co? Aha, mieliśmy te... Zniszczyć te rakiety w trakcie lotu. Okej, ruszamy. No, co to za fail, ja nie mogę. No nie mam czym się uleczyć, no. O Boże. Ten co? Kurczę, on ma życie, więc trzeba uważać. A masz coś? No, oczywiście, że nie. W ogóle do czego służą te gówna? Symulator? Nie, kurczę, przyprowadzę. No nie, ten klawisz. Co to? Co jest? Jakieś bugi? No, wy ty! No widzicie to? Może skoczę. E. Nie mogę zejść? No. No to skaczemy. No widzicie to? No nie mogę nawet zeskoczyć. O, teraz mogę. Aha, nie, no to już dobre. Nie no, nie rozumiem, co tutaj się dzieje. Ej, ta gra jest strasznie zbugowana. Byle żeby ją jak najszybciej skończyć. Co on tutaj robi? Ale sam amunicja.
Osłaniaj mnie!
Chodź to na wasz, chodź. No nie uciekaj, nie bój się. Nie no, ja muszę być ostrożny, bo mnie zabiją.
No, są tanki, mam nadzieję, że nas się nie rzucą, ale nie powinny. Tak stoją, nie, bez sensu. Bo nie, lepiej tym zagram, bo kurczę, no. Wiadomo, co mi się stanie. Ty masz coś do leczenia? Nie. O. Nie, ty tu zostań lepiej, bo... Nie wiem.
Utrzymać pozycję!
Ja sam tam pójdę. Wszystkich rozdupcę. Taki bohater ze mnie. Bohater? No trochę przegiąłem. Ale że zostawię w razie co będą. No też mam nadzieję, że od tylca na mnie wyjdą, tak jak kiedyś. Ten doktorek se stał i ten. Go w ogóle nie zabili.
Brama została zablokowana przez komputer główny.
Okej. Może. Ciągle słyszę, jak ktoś chodzi.
Znajdujesz się niebezpiecznie blisko obszaru wewnątrz zasięgu broni automatycznej systemu ochrony. Nie podchodź. Jeśli to zrobisz, ogień wroga kamery zabronią.
Kurczę. No wy ty. Ja cię kręcę. No od tylca mnie wzięli. Wow. O Boże, Boże, Boże. Od tyłu mnie walnęli, nie no. Teraz trochę przegięli. O Boże, prof tak zwany. Czyli Riddick. No niestety, że osiemnaście tylko ma życia. No mamy jeszcze to, ale to no jednak nam nie wystarczy. A ty... Nie, to spoko. To lepiej sobie tu stań.
Oj, będzie ciężko, mówię wam. Mm, co to baba gadała? Nieważne. Save. Tak, save. I ruszam dalej. Yo, ale zlagowało. Bo ci mają coś do uleczenia. U, kamerka. Sobie ją zniszczę. No dajcie coś do uleczenia, idioci! O, ja cię kręcę, wszystko wychlali. Czy to chore. No. Okej, przez tą grę będziemy bardzo często zapisywać. To jakbym grał na trudnym, po kilku strzałach już nie żyjesz. Może strzelby. Też to nie jest zbytnio mądre. Ale broń jest dosyć celna, więc mi to odpowiada. Nie, niestety misji chyba nie zagram na łatwym, bo z tego naprawdę sobie nie radzę. Dobra, cofnę się. Chociaż znowu tu mnie walną. No dobra, może zakończę. Tak więc dzięki za obejrzenie materiału i żegnam się z wami RiddickGT. Mam nadzieję, do usłyszenia.